Witam, jestem Herkos, a to mój pomocnik.
Mikołaj.
A to jest nasz kolejny odcinek pod tytułem...
Odkryte tajemnice.
No i będziemy tutaj, spróbujemy wszystko odkryć, co jest straszne. A, i po pierwsze, to tutaj tak sobie zrobiłem, a po trzecie to ja, nie no, to zrobiłem Damianka dużego do nieba. Co nie?
No. I to jakie co nie?
Gdzie muszę mikro? No dalej, idziemy sobie na górę, no co jest? Tutaj nieraz mi się pająk pojawiał, nie wiem jakim cudem. No, chyba sobie coś porobimy, nie?
No. No. <gasps>
O, dobrze. O chmura dziwna, jak jedynka. <laughs> Co nie?
No.
Tutaj mój basenik. Ten mi przykrył chyba. Odejdź chmuro, bo cię zabiję. No, taki basenik fajny, co nie? Można się zabić, bo tutaj są liście.
No.
Mhm. What the fuck? Kto to zrobił?
Co? Co to jest?
Ja pierdolę. Idziemy to zbadać, czy nie?
Tak.
Dobra. Jupie! Chyba się nie zabije. Nie zabije. Myślę, że będzie wejście.
No, czarna owca jest.
No super.
To super. Nawet do czegoś się przyda.
Dobra, może lepiej nie będę tego rozwalał. No, bo nie chcę tam wchodzić, nie?
No.
To może coś znajdziemy jeszcze. Może jakieś...
No.
Nie, tam. Ty! Wielki, wielki H? A to było na tabliczce? Pierwsza litera.
Herkos!
Nie, <laughs> chuligan.
O, o.
O. On raz mi potwory, nie? Nie widziałeś, widziałeś jak mi się raz potwory w łóżku.
No. Teraz idziemy to zbadać, czy, czy będą...
No właśnie. Ty! A może zbadamy, dlaczego mi się w domku pojawiały?
No, może zbadamy.
No dobra, to dawaj.
Zobaczymy. Ale jeżeli się nie pojawi, no to yy, ten, my to nie robimy specjalnie.
No właśnie. Dobra, robimy dalej. Bum, bum, bum.
Może coś będzie, yy, może coś się stanie.
No może. Dobra, nie wiem, czy kupię. Dobra. Bum, bum, bum.
Co to jest?
Co do cholery!
No to, dlate, no to dlatego nas atakowali yy, te pająki, wszystko.
No właśnie! Nie, pająki nie, tylko szkielety i zombie.
No, szkielety.
Jakim cudem? Ja to mam... A!
No tu mają tajne przejście własne.
O ja! A właśnie, kurwa! O, dobra. O, dobra. Y, musiałem zrobić cięcie na chwilkę. No, wow. No, chyba. To będzie nasz koniec naszego odcinka. Odcinka, nie sezonu. No i będziemy musieli coś zrobić z tym. Więc w następnym w naszym odcinku to zbadamy, więc subskrybujcie, piszcie komentarze. No, do zobaczenia. To cześć! No, na wszystkim.